Halo, halo, dzień dobry, słuchajcie. Zapraszam Was dzisiaj na niezbyt długi, ale konkretny filmik. Ja mam, słuchajcie, wodę. Zróbcie sobie kawę, zróbcie sobie herbatę i zapraszam Was na film pogadankowy z zestawkami z minionego w sumie całego miesiąca, również w sumie cały maj i cały czerwiec. W tym momencie już podomykałam, pozapinałam sprawy, które jeszcze mi gdzieś tam ciążyły. Już w tym momencie mam więcej czasu i mogę być tutaj, mogę nagrywać, także fajnie, super. Jedna uwaga tylko, dzisiaj włosy mam do maskowania, także wyglądają jak wyglądają. I co, słuchajcie, wrzucamy intro i lecimy.
Ogólnie zaczynając w sumie od samego początku, to jak wiecie, w kwietniu miałam cały miesiąc wyjęty z życia w ogromnym bólu, ale z super świadomością, że moje choroby już się skończyły, ten okres chorowania się zakończył i rzeczywiście odpukać. Mamy praktycznie lipiec i minęło 3 miesiące, ja nie jestem chora. Także jest naprawdę ok. W dalszym ciągu piję duże ilości wody. W dalszym ciągu piję, słuchajcie, z mojego super kieliszka. Kiedyś w Dino je kupiłam. Bardzo je lubię i powiem Wam, że w takich przyjemnych szklankach, kieliszkach dużo lepiej mi się pije wodę. W dalszym ciągu też mam tą karafkę, co Wam kiedyś pokazywałam na święta, chyba one były w Biedronce za 9,99. Także ten duet i słuchajcie, cały dzień na wodzie jest jak najbardziej ok. W dalszym ciągu nie przestawiłam się i nie słodzę kawy. Dla niektórych, w sumie nawet dla mnie będzie to, jest to dużym zaskoczeniem, słuchajcie, bo po operacji, jak wiecie, no ja nie słodziłam, bo bardzo bolało mnie gardło, piłam samą wodę, same musy, później była jajecznica i tak powoli, powoli, powoli. Ten żołądek gdzieś tam był, wiecie, skurczony, no bo mało się jadło, bo cały czas bolało. I no, nie powiem, bo jem ciasto, jem batonika i tak dalej w dużo mniejszych ilościach. I dużo piję wody, coli nie pijam i kawy nie słodzę, słuchajcie. Także mamy plusy, wszystko się utrzymuje, więc jest fajnie. Troszkę mnie ubyło, ale mówię, tu się nie nastawiam za bardzo na nic, bo ja wiem, że może być tak, że to wszystko wróci. No to skoro mamy tą kwestię, że nic mi nie jest, jestem zdrowa, była dłuższa przerwa, ale no miałam takie prywatne sprawy i musiałam to pozamykać, ale już jestem, już wracam. I zaczynamy, słuchajcie, maj. Maj, jak co roku, jest miesiącem szczególnym, miesiącem wyjątkowym. Maj jest miesiącem, w którym mam urodziny, słuchajcie. W tym roku były to okrągłe, słuchajcie, okrągłe 30 urodziny. Także zamysł na nie miałam zupełnie inny, kompletnie wszystko się zmieniło. I w ciągu 2 tygodni podjęłam decyzję, że jedziemy do Warszawy. Wzięłam udział informacyjnym w evencie informacyjnym pewnej marki, gdzie dostałam w sumie zaproszenie do współpracy, także pojechałam, wiecie, obejrzałam, co tam miałam obejrzeć informacyjnego, zobaczyłam, jak to wygląda na bieżąco. Mniej więcej będą Wam się tutaj jakieś wstawki pojawiać. Dziewczyny przedstawiały historię firmy, przedstawiały produkty, które firma ma w ofercie, tak na dobrą sprawę. Poznałam dwie dziewczyny, które znałam gdzieś tam tylko z internetu i fajnie, bo mogłam z nimi sobie na spokojnie porozmawiać i tak od środka posłuchać, co one mogą mnie powiedzieć. Ale co było najważniejsze? Słuchajcie, to, że zdecydowałam się pojechać posłuchać, było też fajnym i niespodziewanym, słuchajcie, takim bodźcem do tego, żeby zdecydować się na ten wyjazd do Warszawy, bo mogę się przyznać bez bicia, że ja nie byłam nigdy. Zawsze uważałam, że stolica jest sobie tam, a ja jestem sobie tu, mnie do stolicy nie ciągnęło jakoś, ale teraz, no patrząc na to, że wszystkie takie większe wydarzenia właśnie dzieją się w takich większych miastach. Także, że tak powiem, byłam, zobaczyłam, a później miałam czas dla siebie, zanim żeśmy w ogóle dojechali do Warszawy. Byliśmy też w Łodzi i ja wiedziałam, że ja do tej Łodzi pojadę po trasie, że my tam będziemy mieć nocleg. Tak mówię chaotycznie, bo nie zrobiłam sobie żadnego planu. Mówię Wam to po prostu tak, jak to wygląda, tak jak to jest. Nie będę ukrywała, byłam z Tadzikiem, pojechaliśmy sobie razem i zahaczyliśmy sobie właśnie najpierw o Łódź. Tam spotkaliśmy się oczywiście z Anią, filmik na jej kanale już żeście widzieli. Dzień dobry Pani, przywitaj się.
Dzień dobry. <laughs> Jak się cieszę.
Fajnie. Byliśmy, chodziliśmy, spacerowaliśmy, byliśmy w Primarku, byliśmy w Starbucksie, kawa, ciacho, słuchajcie, obiad i zakupy. Także za chwilę pokażę Wam, co żeśmy kupili, w sumie co ja kupiłam, ale to może za chwilę, bo muszę pójść po te rzeczy. I słuchajcie, spędziliśmy miło czas. Ania jest tak fajną, wesołą, kontaktową i ciepłą osobą, że ja wiedziałam, że będzie zarąbiście. I ten czas był naprawdę mega, mega, mega. Można było, słuchajcie, godzinami rozmawiać. I bardzo mi, w sumie bardziej niż na tym wyjeździe do Warszawy zależało mi, żeby spotkać się z Anią w Łodzi. Także tak, było pytanie, czy coś żeśmy nagrały. Nie, nie nagrywałyśmy nic, ponieważ to było w sumie tak, że my mieliśmy jedno popołudnie i następnego dnia my żeśmy już lecieli prosto na Warszawę. Z Łodzi było 2 godziny 15 minut, jakoś tak wiecie, na górkę. Także na 100% ile się dało, ale żeśmy sobie powiedziały i obiecały, że następnym razem jak najbardziej zrobimy sobie jakiś przegląd, nie wiem, Primarka albo zakupy na żywo, czy makijaż, coś się wymyśli, słuchajcie, dobra kawa i tematy też się znajdą, także możecie w sumie podrzucać w komentarzach propozycje, co byście chcieli zobaczyć. Tak w ogóle patrzę, że mnie tak słońce dziabło, jestem w ogóle tak poparzona, no wczoraj byłam się opalać i muszę się przyznać bez bicia, użyłam sobie przyspieszacza. I nie zadziałało to dobrze, bo odczuwam tego skutki. I dzisiaj, słuchajcie, ja jestem w ogóle po pracy.
A o godzinie 14:30, jak wsiadałam z samochodu, było 42 stopnie w samochodzie. Ja myślałam, że ja umrę, także wiecie, poodkręcałam co trzeba. Trochę się boję tej klimatyzacji, nie powiem, że nie, żeby mi gardło nie siadło, chociaż 2 dni temu miałam taki moment, że nie, kompletnie w ogóle nie starałam się nie mówić, cholineksy, wiecie, strepsilsy i tak dalej, ale wyszłam z tego ogromną ręką, także nie choruję, działamy dalej. Bardzo się cieszę, że w ogóle podjęłam tą, mimo że to był okropny ból anginy przy tym, zwykłe i ropne, to był pikuś. Cieszę się i polecam każdemu, inaczej oddycham, inaczej mówię, mam większą wydolność, wiecie, jak to się mówi, tą spirometrię, więc jest naprawdę super. Nie chrapię, nie mam bezdechu, bo były momenty, że naprawdę brakowało mi powietrza i w nocy były problemy, także wiecie, jak ktoś nie miał z tym styczności, to można sobie polemizować, w sumie jak w każdym innym temacie ostatnio u mnie, ale do czego zmierzam? Jeżeli będzie taka możliwość, a będzie, żeby się za nią zobaczyć, coś sobie zaplanujemy, coś dla Was nagramy. Fajny odzew był u niej pod filmem, także mam nadzieję, że u mnie też będzie. Tu w międzyczasie, jak ja do Was mówię, będziecie mieli przebitki. Nie wiem, czy w rogu, czy na całym ekranie coś się, słuchajcie, zrobi. Zmieniłam sobie dzisiaj w ogóle kolczyki na takie mniejsze. Bardzo się cieszę, że mam tą dziurkę, że ta sowa się tak ładnie trzyma. Powiem Wam, że tak zakochana jestem w tej sowie i miałam właśnie dzisiaj pytanie od babeczki po 60, czy to bolało. I ja w ogóle tak będę skakała z tematu na temat, ale długo mnie nie było. No i dzisiaj babeczka mówi do mnie, że ładny ten kolczyk i czy bolał. No i nie oszukujmy się, ale bolało. I powiem Wam, że długo się nie chciało zagoić. Po miesiącu włożyłam kolczyka srebrnego i jak już włożyłam srebrnego, to już problem zniknął, ale nie powiem, bo tak jak rozmawiałam z różnymi osobami, no to właśnie ten problem jest i albo się babra, albo trzeba wyjąć, albo no nie da rady. Po zdjęciu tego kolczyka, tego specjalnego, co się dostaje przy piercingu, wyjęłam, włożyłam srebrny, 2 dni nie było żadnego problemu, ale fakt faktem, no bolało na zmianę pogody, bolało jak się kładło na tej stronie, więc, ale warte było grzechu, bo ta sowa naprawdę jest the best i ja nie pamiętam, ona jest ze stali czy z czegoś, ale jeżeli coś z nią będzie nie tak, to ja sobie zamówię drugą, bo naprawdę jest mega, mega fajna.
Dobra, słuchajcie, coś nad czym ubolewam ostatnio to jest fakt, że mam mega problemy z pamięcią i to już takie naprawdę dziury, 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 ale za pamięci poszłam i w Primarku, ja nigdy nie byłam w Primarku, jak wiecie, Primark jest chyba tylko w 4 miastach w Polsce, no w Szczecinie nie ma, także poszłam z ciekawości zobaczyć, jak to wygląda i tak dalej. No i pierwszą rzeczą było takie lusterko, oczywiście ja już je porysowałam, no bo ja bym sobą nie była, o! Bardzo fajne, przydatne, kupiłam je dlatego, że to, które zamówiłam z Temu, spadło mi po prostu i już następnego dnia już miałam po lusterku, także to jest to. Postawiłam na dwie piżamki, z czego jedna jest taka, ja jej jeszcze nie rozpakowałam, słuchajcie, ona tyle czasu leży, bo ja bardzo chciałam Wam ją pokazać. Dużo słyszałam o tym, że piżamki, ogólnie wszystkie piżamy z Primarka są naprawdę fajne, także ja się zdecydowałam i mój rozmiar to jest XL. Jest 46 na 48, ale sugerowałam się tą XL-ką, ponieważ no XL-ka będzie na pewno ok. Drugim takim zaskoczeniem, słuchajcie, były takie oto kolczyki. One są grube i one są ciężkie, ja nie będę ukrywać. I był jeszcze jeden model i tak rozmawiałam z Anią i byłam, takie chwilowe zawieszenie miałam, ale Ania mi doradziła, żeby właśnie wziąć i kupić sobie te, że one są dosyć znane, popularne i ludzie je właśnie w Primarku kupują. Także wstawię Wam teraz tutaj kilka zdjęć, jeżeli znajdę oczywiście, z tymi kolczykami. I mam jeszcze jedną piżamkę, no jest przegenialna, wygląda jak normalnie letni komplecik. I tu macie zdjęcie. I to zdjęcie było robione, słuchajcie, w dzień wyjazdu z Warszawy. I ja w tej piżamie chodziłam po Warszawie, było tak gorąco, trafiliśmy na taki upał. Taki upalny weekend nam się w ogóle trafił i w Łodzi, i w Warszawie, że mnie brakło już ubrań. A miałam naprawdę sporo kompletów. Moment. I słuchajcie, brakło mnie kompletów, więc stwierdziłam, że skoro mam, no to ubieram, no bo w czymś jednak wrócić muszę. A naprawdę ukrop był straszny. No i Tadeusz nie mógł przeżyć, że Julka, słuchajcie, to jest taki paradoks i powiem wam, że śmiać mi się chce z tego, bo jako jedyny wiedział, że to jest piżama. Nikt na to nie zwrócił uwagi. Byliśmy w śniadaniowni, w takiej fajnej knajpce. Kto jest ze mną na bieżąco na Instagramie w relacjach, to wie. Takie fajne miejsce. Pierwszy raz w życiu jadłam też bajgla, bo nigdy mnie do tego nie ciągnęło. Pyszna kawa mrożona i super duży bajgiel z sałatką. Rewelacja. I to była właśnie ta piżama, która... Ja mam taki sentyment do niej. Ja się tak cieszę, że ja ją kupiłam. Mam takie wspomnienia z nią, także Julka chodziła W Warszawie w piżamie, ale mówię, nikt na to nie zwracał uwagi, Tadeusz przejęty był, no że jak to, nie? A wiecie jak to chłop, 3 koszulki, 2 pary spodni, dziękuję, majtki na każdy dzień i on jest gotowy, nie? A ja mimo, że miałam tego naprawdę sporo, to się przebierałam co okazja, bo byliśmy z Anią na obiedzie, byliśmy na deserze, byliśmy na kawce, później te zakupy, wróciliśmy, przebraliśmy się i wieczorem jeszcze jak padało, ja Wam tutaj powstawiam, no piękne zdjęcia mamy takie pamiątkowe, pokażę Wam tylko te, na których jestem ja i gdzie mogę Wam pokazać jakieś zdjęcia. Była taka fajna uliczka na przykład, ja bardzo chciałam ją odwiedzić, miałam ją na liście, bo ja nie wiem, czy Wy wiecie, ale ja, Jezus, jak masło maślane normalnie będzie z tego filmu, ale ja jak jeżdżę gdzieś w dane miejsce, ja sobie spisuję z Google takie atrakcje, ciekawe miejsca, żeby można było sobie zrobić ładne zdjęcie, że ma jakąś fajną historię. I właśnie tam, jak się idzie deptakiem i się wejdzie w bramę, jest taka uliczka i ta uliczka jest, te ściany tej uliczki są normalnie z luster. Coś pięknego, wstawiam Wam tutaj właśnie zdjęcia i akurat tu w tym momencie pojawi się też Ania i powiem Wam, że z tego wszystkiego, całego zamieszania nie przywitałyśmy się u mnie na filmie. Takie było delikatne hej i w ogóle fajnie, cieszę się. Przywitanie było u niej na kanale. Ja nie wiem, jak myśmy to zrobiły, ale ja stwierdziłam, że ja to powstawiam po prostu, bo to jest takie normalne, naturalne. To było nasze pierwsze spotkanie. My się po prostu nie mogłyśmy nagadać, także tak, jednym właśnie z takich miejsc była ta piękna ściana, ta piękna uliczka właśnie z tych luster. I jak my mieliśmy ten hotel, ja mogę Wam spokojnie powiedzieć, co to był za hotel, ja mam nawet wizytówkę, ponieważ jeżeli my będziemy w Łodzi, my tam wrócimy, bo naprawdę nic mu nie brakowało. Cena była ok, całe zaplecze było też jak najbardziej fajne, bo była lodówka, był czajnik, można było sobie spokojnie, tam mieliśmy centrum praktycznie deptaka, także wszędzie było blisko i wieczorową porą żeśmy sobie poszli też na pizzę. Rano żeśmy zjedli sobie w hotelu normalnie śniadanie, wypiliśmy sobie kawę i w ogóle wzięliśmy jedną kawę, taką próbkę, bo taka dobra kawa była, wiecie, no ja nie słodziłam i ja tak wiecie, nie, ale no pyszna była i muszę ją znaleźć w internecie i zamówić, bo naprawdę miała taki posmak orzechowy, coś takiego podobnego, słuchajcie. I naprawdę była przepyszna. Także na każdą okazję się przebierałam, tyle razy ile wychodziliśmy, tyle razy się przebierałam.
Bo to był nasz wyjazd, po prostu. To była moja 30 i nie żałuję kompletnie i żeśmy sobie powiedzieli, że takich wyjazdów będzie po prostu więcej. Kolejny właśnie się szykuje wspólny wyjazd w sierpniu, także ja już się cieszę. Były też zapytania, czy na Instagramie, jakście zobaczyli, że ja dziś pojechałam. Jedno pytanie się pojawiło już w styczniu, jak ja pojechałam z Szymonem do Trójmiasta, ale stwierdziłam, że to niekoniecznie. Ale na Instagramie padły kolejne 2-3 pytania w wiadomości prywatnej, czy mogłabym nagrać tak po prostu, co pakuję, co według mnie mi się przyda, co według mnie będzie ok. I powiem Wam, że zapakowałam całą torbę, uważałam, że to się przyda i przydało się, jeszcze brakło. A miałam po 2-3 komplety na każdy dzień, także wyobraźcie sobie. No ale to był też fakt, że ja nie wzięłam pod uwagę, że będzie aż tak gorąco, aż tak duszno, także no powiem Wam, że rewelacja. Hotel był sam w sobie bardzo fajny, mówię, cena była ok. Do czego się dożyłam, ale no to jest właśnie ostatnio u mnie problem, że ja dążę do jakiegoś tematu i moment, nie wiem, do czego chcę dojść. Wspomnę tylko, że badania z tarczycy mam naprawdę ok. Wszystko się trzyma w normie. Co ja chciałam powiedzieć? Także wyjazd do Łodzi był mega udany. Mówię, bardziej byłam nastawiona na Łódź niż na Warszawę. Czas był miły, przyjemny i hit hitów, który też kupiłam w Primarku i który jest ze mną do dnia dzisiejszego używany, co będzie zresztą widać. Postaram się jakoś to tak ładnie przedstawić. Słuchajcie, sandałki. Nie będę Was kłamać, że kupione na dziale dziecięcym, ale one są tak mięciutkie, są tak przyjemne. Ja w ogóle po powrocie z Łodzi, z Warszawy miałam takie odciski, ale tak fajnie, równolegle na stopach, więc to w ogóle było komiczne. I tak, no wyjazd był mega, mega piękny. Łódź była sama w sobie jest piękna. Nasza przewodniczka również zajebista, także słuchajcie, lepszych urodzin sobie nie mogłam wymarzyć, nie mogłam sobie zaplanować, żeśmy dużo rzeczy zwiedzili i dzięki temu wyjazdowi jeszcze więcej żeśmy sobie poplanowali. Teraz uciekam po Tadzika i nagram Wam drugą część, którą zobaczycie już za chwilę. No i dobra, zaczynamy część drugą. Tak więc tak się prezentował nasz pierwszy dzień w Łodzi. Były zakupy, mówię, była restauracja, było dobre jedzonko i był super spędzony czas. Później była Warszawa. Byłam, widziałam, zrobiłam, co miałam zrobić i później poszliśmy, słuchajcie, zwiedzać.
Przepraszam. Później poszliśmy sobie zwiedzać, byliśmy w Łazienkach. Słuchajcie, tak piękny czas, tak piękne popołudnie żeśmy spędzili spacerując, rozmawiając, że naprawdę polecam każdemu. Zwłaszcza, że mówię, my nie byliśmy w Warszawie. Ja sobie wcześniej spisałam listę miejsc, do których chciałabym pójść, zobaczyć, zerknąć, więc fajnie, że się udało część zrealizować po prostu. Byliśmy też na kolorowych fontannach nad Wisłą i jak się później okazało, idąc sobie właśnie w kierunku na prawo, słuchajcie, od tych fontann, doszlibyśmy do stadionu, ale już było ciemno, już byliśmy w sumie zmęczeni. Wcześniej zaliczyliśmy sobie jeszcze super zarąbistego schabowego, także porcja była mega, było mega smacznie, było mega przyjemnie. I tak, z tą werwą właśnie żeśmy chodzili, spacerowali. Później żeśmy trafili pod jakieś ogrody, słuchajcie, całkiem przypadkiem, jak już żeśmy wracali do samochodu, bo żeśmy sobie samochód zostawili w okolicach tych fontan. Takie całe kółko żeśmy sobie zrobili, chyba z 2 godziny żeśmy chodzili. I jak już żeśmy wracali, to żeśmy trafili na takie ogrody podświetlane. Ja znajdę w internecie nazwę, jak to się konkretnie tam nazywa i Wam wstawię. No powiem Wam, że coś pięknego. 15 minut mieliśmy spóźnienia, bo moglibyśmy wejść do środka. No cóż, nie udało się. Jeżeli chodzi o te fontanny, to również one grały, słuchajcie, w piątek i w sobotę do hitów Abby. Także też fajna atrakcja dla kogoś, jak też jest pierwszy raz. No, my niestety mieliśmy tylko pokaz kolorowych. Powiem Wam, że w ogóle byłam mega zdziwiona, bo my chodziliśmy tam po 22 i było masa ludzi, pełno nie tylko młodzieży, ale różnych osób w różnym wieku. I to była niedziela, gdzie w poniedziałek idzie się do pracy, słuchajcie. No, u nas jakby tak pojechał do Szczecina, to takich tłoków by nie było. To było pełne zaskoczenie. Ogólnie sam hotel wizualnie ładny, już niestety z czystością mega wielki problem. Trafiliśmy na tak zły pokój, jeżeli chodzi o czystość, że to jest tragedia. Nie będę się rozwijała z tym tematem, bo uważam, że to nie o to chodzi i nie czas i pora na to. Jeżeli chodzi ogólnie o takie wrażenie, taki całokształt, jeżeli chodzi o Warszawę, to uważam, że jeżeli miałabym mieszkać, to również nie jeździłabym samochodem, tylko ja tutaj mam chyba woda mi kapła, jak ten myłam buzię przed chwilą. Jeździłabym po prostu albo rowerem, albo metrem, albo hulajnogą, co też dużo osób w ogóle robiło. Było bardzo dużo elektrycznych hulajnog. No nie dziwię się, bo my żeśmy jechali z hotelu 5 kilometrów 30 chyba 4 minuty, czy 38. Jakoś tak powiem Wam, że jeden wielki korek na każdym skrzyżowaniu światła, a my mieliśmy po prostu cały czas prostą drogę, także no dużo się działo, mimo że to była niedziela, to korek na korku. I później był poniedziałek, a jeszcze żeśmy w ogóle zabłądzili, w sensie ja źle zjechałam, nie w ten zjazd co trzeba, i żeśmy wylądowali pod stadionem i tam był chyba w ogóle mecz. Bo się tak rozkręciło, tak się, słuchajcie, nakręcili, co po niektórzy, że było wesoło, ale na lajcie, wiecie, my byliśmy tam w formie wypoczywania i w takim kontekście tam byliśmy, także bez żadnej większej spiny. Miło i przyjemnie, także polecam każdemu. No i po powrocie, jak już żeśmy wrócili, to już był, słuchajcie, czas organizacji, czas pracy i tego wszystkiego. Gdzieś tam to jeszcze długo we mnie siedziało, bo mówię, to było nieplanowane, ale przemyślane. No muszę przyznać, że było naprawdę mega fajnie i nie żałuję, także byłam teraz na kolejnych wyjazdach i to, co tam ja sobie robię, co ja sobie działam, to tam, wiecie, to jest jakiś tam pobrzeżny temat, ale to, że to mnie skłoniło do zmiany punktu widzenia, tego, że ja jednak chcę podróżować, że ja chcę poznawać ludzi, że ja chcę poznawać nowe, fajne miejsca w Polsce, a nie tylko praca, dom, praca, dom, praca, dom, etat i tak dalej. To też jest ok, ale czasem trzeba po prostu dla zdrowej głowy wynurzyć się gdzieś troszeczkę dalej. Także to był mały skrót tego, jak wyglądała moja trzydziestka. W maju również obchodziłam swoje urodziny tak prywatnie. Przyjechała moja siostra z koleżanką, żeśmy sobie zrobiły urodzinowego grilla, więc naprawdę powiem Wam, że cały ten maj był naprawdę rewelacyjny, a jak kogoś zainteresują paznokcie, tak woli wyjaśnienia i odstępku na chwilę, jedna strona jest różowa, druga zielona. Bardzo fajny, w ogóle mam nowy kształt, ale niezbyt mi się podoba i wracam do migdałków. Także zamykając już temat urodzin i całych tych imprez, tych wyjazdów, tego wszystkiego, to był naprawdę super czas. Troszkę sobie tam poprzestawiałam w głowie, troszkę zaplanowałam sobie już na przyszłość, bo wiecie, jak sobie spiszecie, zaplanujecie, to jest duże prawdopodobieństwo, że to wykonacie, że to po prostu będzie można sobie tak odhaczyć, bo to się samo nie zrobi, nie? A pamiętajcie, papier wszystko przyjmie. Także ja zachęcam do notowania, jestem człowiek pismo, ja piszę wszystko, co się tylko da.
Przepraszam, ale już troszeczkę tak opadłam z emocji, dlatego że już jest późno, znaczy no jest jasno, ale już jest godzina po 7 i już mi głowa leci, bo wiecie, ja wstaję codziennie z samego rana, także idę, zaliczę mycie, maskę i tak dalej. Taki czysto merytoryczny filmik do kawy, do śniadania, żebyście sobie mieli, żebyście zobaczyli, że u mnie jest wszystko ok. I znowu tą właśnie energią, której nabierałam gdzieś w międzyczasie, przychodzę do Was po to, żeby Was motywować, żeby dać Wam tą otuchę właśnie po ciężkim dniu pracy, tak jak mi piszecie, że oglądacie, że się relaksujecie, że lubicie ze mną sprzątać. Ja też to uwielbiam, także wracamy do tego wszystkiego, będzie mnie teraz częściej. Także widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!